15 kluczowych zasad z książek autorstwa Dale'a Carnegie. Interesuj się innymi. Zainteresowanie się życiem, opiniami i potrzebami innych ludzi jest kluczowym elementem budowania relacji. Uśmiechaj się. Uśmiech jest znakiem otwartości i sympatii, który pomaga nawiązywać pozytywny kontakt z ludźmi. Pamiętaj imiona. Pamięć o imionach jest niezwykle ważna. Ludzie czują się docenieni, gdy ich imię jest używane. Słuchaj uważnie. Skupienie się na tym, co mówi rozmówca, jest kluczowe dla zrozumienia jego potrzeb i perspektywy. Mów o tym, co interesuje drugą osobę. Konwersacje powinny skupiać się na tematach, które są istotne i interesujące dla twojego rozmówcy. Unikaj krytyki i potępienia. Krytyka rzadko przynosi dobre efekty. Lepiej skupić się na pozytywnym aspekcie sytuacji. Szukaj szczerego zrozumienia. Zanim wyrazisz swoje zdanie, spróbuj zrozumieć punkt widzenia drugiej osoby. Przyznawaj błędy. Bycie gotowym przyznać się do popełnienia błędu sprawia, że jesteśmy bardziej wiarygodni i szanowani. Unikaj sporów. Rywalizacja i spory mogą prowadzić do napięć w relacjach. Lepiej starać się osiągnąć kompromis. Chwal innych szczerym uznaniem. Docenianie osiągnięć innych ludzi buduje ich pewność siebie i pozytywne nastawienie. Zrozum perspektywy innych. Staraj się zobaczyć świat z perspektywy innych osób, aby lepiej zrozumieć ich działania i zachowania. Zachęcaj do mówienia. Daj ludziom możliwość wyrażenia swoich opinii i uczuć. To sprzyja budowaniu relacji. Daj innym poczucie ważności. Każdy chce czuć się istotny i potrzebny. Podkreślanie tego w relacjach jest kluczowe. Zachęcaj innych do działania. Motywacja do działań pochodzi często z poczucia wsparcia i akceptacji ze strony innych. Zacznij od pozytywnego punktu widzenia. Rozpoczęcie rozmowy od pozytywnego aspektu sprawia, że komunikacja jest mniej defensywna.